Siema, wjeżdża Smajcik. Hmm. Gramy Anubisem. Postać ręcz. No, wolę ręczami grać. No przyznam od razu. Anubis wydaje się całkiem niezły. Umiejętności. Uderzenie podstawowe.
Moonlight is good for you in moderation.
W stożku.
I am moderating it.
Stunik rzucany na wprost. I o, aura damage'owa. Może aura. Area of damage. Wydaje się spoko, zwłaszcza te lokusty tutaj. No i oczywiście co? Skok. Zobaczymy, jak pójdzie. Ulta nie pamiętam, co robi.
Minions have spawned.
U nas jest Ra, w enemy jest Ra. W enemy jest Anhur, też się zastanawiam, czy nim, nim nie zagrać. No i okej. Jakaś tam kaska wpadła.
Bears down upon you.
O nie! Jest, siadło. Już myślałem, że zwieje. Dobra, healek.
Beware the shifting sand.
Jak podejdzie któryś, to może mi się jeszcze uda stuna trafić. Ale nie podejdzie.
Down upon
Nie, coś tam dostał. Ultimate? Nie, nie pamiętam, co Ultimate robi. Myli mi się stunik, bo nie pamiętam, na jakie postaci wcześniej grałem, to stunik był pod tym. Pod kwadratem, a teraz jest pod X-em i się po prostu mylę. Dobra, co, cofniemy do bazy? Chyba cofniemy. Może ten będzie do mnie leciał? Nie, nie będzie. Czas odnowienia inteligencji. Oczywiście cooldowny według mnie jedne z ważniejszych rzeczy. Zaraz sprawdzimy, co R K robi, bo znaczy R K, y, trójkąt <laughs> na konsoli. Bo kompletnie nie mogę sobie przypomnieć. Teraz idziemy do naszego ziomeczka. Ej, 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 ej.
You have slain an enemy.
No. Łe, ale mocarne się wydaje ta R K.
An ally has been slain.
Weź sobie to. O, no.
Down upon you. Beware the shifting sand.
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie trafiamy mnie, nie, nie. O, dzięki. Ra tutaj hilka rzucił. Ra, w porządku postać. Bardzo fajna. Masz hilek? Nie. To coś enemy.
Down upon you. Your evil strengthens us.
O, ale tu siadło ładnie. No ta R K wcześniej nie trafiona, szkoda. Hop. Nie, e, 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 nie, nie, nie. No nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie. Ej, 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 no. Ale mnie to zablokował, szkoda. Bo kilek by wpadł. No nic. Hmm, tutaj minionki jeszcze sobie zbijemy. Szybciorkiem. Aj, znowu nietrafiony. A tego... O nie, taki low. Dobra, ale ja też jestem w sumie taki sam low. No. No, jeszcze stunka tutaj jest, będę w stanie zaraz machnąć.
Evil strengthens us.
No dobra, nie będę już ryzykował, już naprawdę za zbyt low H P, jeszcze bez many jestem. Eee, co, inteligencja, eee, umiejętności zadające obrażenia magiczne, może być, może być.
Fajny damage w tej klepie. To jest chyba do zrobienia. Oczywiście, że jest do zrobienia pierwszopoziomowa. O, to nic. No, kwasik. No, kwasem jak tam trafię kogoś. Może. Op. A tu kasiora leży. O nie, zniknęło. Co tam się dzieje?
An ally has been slain.
O.
Shifting sand. Let the eternal
You have slain an enemy.
Ach. Zmisowałem.
Shut down.
Shut down. Niestety. Szkoda. Tak dobrze szło. Jaką ser- serię czterech mi za zakończył. Dobra. Mm-hmm. Mnożę obecną inteligencję. Może być. O, ten tutaj low.
An ally has been slain.
Tamten się wywalił. Oj, coś czuję, że to no, może być los. Dobra, co wy tutaj robicie? Tego jeszcze nie ma. Tego nam nie robicie? Nie. No coś się... Eee!
Beware the shifting sand.
Łaj! A ten farmi te gówno stworki. Moja wina. Nie sprawdziłem, czy jest.
Your middle tower is under attack.
You will go no further.
No, ale tutaj to mógłby coś zrobić.
Killing spree.
No, pięknie. Dwa kile Ganesha. Tak? Nie. Jeden kill Ganesha, jeden tam enemy. No i wziął się. Odskoczył. Już myślałem, że będzie strzał. O, dzięki.
You have slain an enemy.
No, dawaj. Nie, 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 wierzę.
Your team has destroyed a middle enemy tower. An enemy has been slain.
Pięknie, Ra, ale żeś to zrobił. Dobra, Feniksa chociaż parę razy trzeba uderzyć. Nie, nie, nie. Op.
You have been slain.
Nie w tę stronę. W drugą stronę może by się udało. Albo po prostej. O, o, ale głowy strzelał.
Ally has been slain.
No ile, to już dziewięć minut.
Your middle tower is under attack.
O nie! No już powierzę.
Your middle tower has been destroyed.
E, inteligencja, przyspieszenie. Obrona magiczna? Nie, inteligencja, penetracja.
I bring death.
Tutaj. Mhm. Jest taki mag, ale on też nie jest z takim dużym range'em.
You have slain an enemy. Your middle phoenix is under attack.
Mhm.
You have slain an enemy.
Nie, tego, <laughs> tego nie. Tego sam to bym nie chciał ładować. Troszkę za mało H P. Aha, on wyszedł. Dobra. Dobra, się cofam. Jest na item. Chociaż? No, chociaż, chociaż. Jest, jest. Pięknie. Dzięki. Ra. Ej, Ra, Ra. Nie, nie, nie. Tak nie robimy. Dobra, ja bym się chyba cofnął. Tak, nie idą przeszkadzać. E, co my tu mamy? Antytank. Nie, czas odnowienia. No, czas odnowienia. Dobra, przydałoby się, ja sobie to zrobię, żeby jakiegoś buffa dostać. No, hop. Pięknie. Dawaj to. pięć regeneracji many.
Slain an enemy. Double kill.
Złoto.
Rampage.
Złoto. No. Czekamy na minionki. Gdzie są moje minionki? Wracaj tu. Po co dostajesz te hity za darmo? No pięknie.
An enemy has been slain. Deicide.
Dobra, padł.
Your team enemy Phoenix.
Dobra, i cofamy, cofamy, cofamy.
Have slain an enemy.
Ładnie.
Shut down.
Ładnie, ładnie.
Deicide.
Ja jednego, ra drugiego, oni dwaj przeżyli. Mogą trochę podpuszować, mają dziewiętnaście sekund. Jak tutaj w ogóle wygląda statystyka? A to Odyn jest. No to ten... Kurczę, chociaż czy... Chciałem powiedzieć, że ten Odyn bardzo dobrze gra, ale po statach tego nie widać. No, nie, nie, cofajcie, cofajcie. Jak to się informuje sojuszników? Yy, bla, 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 taktyka. Defensywna. Whatever. Dobra. Inteligencja. Tutaj. Oj, oni teraz się powywalają. Gałgany.
An ally has been slain.
No, oczywiście, że tak. Szybko trzeba to zrobić. Zanim oni przyjdą, to zrobić.
An ally has been slain.
Dobra, teraz cofam. Cofaj, cofaj, cofaj. Cofaj, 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 zanim tu przyjdą. Pięknie.
Double kill.
Oj, ach.
Killing spree. Deicide.
Człowiek tu idzie, próbuje coś zrobić. Próbuje zagrać jakoś. A ten co robi?
Your middle phoenix.
Ganesha, no proszę cię, weź coś rób. Feniksa broń.
Your middle phoenix has been destroyed. An ally has been slain. You have slain an enemy.
No, ten się cofnie. No, trudno.
Dobra, dawaj to, dawaj to. O, dobra, teraz moja wina. Jak to przegramy, to jest tylko i wyłącznie moja wina. Byłem przekonany, zapomniałem o tym, że ten Ra się cofnął, a nie zginął. Silence'a ten Ganesha daje, no to jednak jest trochę użyteczny. Znaczy nie jak pada, ale...
An ally has been slain.
O. Mhm. No to...
Let the eternal darkness embrace you.
Your Titan is under attack.
O, szybko padł. No niestety, nie wszystkie gierki można wygrać. Dzięki bardzo. Nara.